Szerokim echem w ostatnim czasie odbiły się wydarzenia mające miejsce w Zielonej Górze, w której grupy imigrantów spacerują sobie po mieście i koczują pod szkołami. Dzięki Bogu rok szkolny się już zakończył, bo nie trudno sobie wyobrazić, do jakich sytuacji mogłoby to doprowadzić, gdyby wciąż były otwarte. Wydawało się, że Polska sprawnie poradziła sobie z tym problemem, ale rzeczywistość jest nieco inna. Już teraz dochodzi do dantejskich scen, a to, że nasze ulice będą przypominać te, które możemy oglądać w Niemczech, to tylko kwestia czasu. Radzę wam się cieszyć bezpieczeństwem, dopóki jeszcze jesteście w stanie, bo może ono zniknąć szybciej, niż wam się wydaje. Chyba nie muszę mówić, czyja to zasługa. Wszyscy się domyślamy, że to zasługa naszych wspaniałych, uśmiechniętych rządów, które wolą robić to, co służy Brukseli i Berlinowi, zamiast bronić Polaków. Sam Bosak w bardzo dosadny sposób powiedział, co sądzi o tej sytuacji.
Panie marszałku, dzisiaj pan napisał tak. Rząd PO, PSL, Polski 2050 i Lewicy zrobił z Polski bufor ludnościowy dla Niemiec. Pojemnik na odrzuty. Czy można takich słów używać wobec imigrantów, którzy są ludźmi?
Ja nie użyłem tych słów wobec migrantów, ja ich użyłem wobec Polski. Uważam, że rząd obecnej koalicji, partii o profilu centrowym i lewicowym, tak właśnie traktuje Polskę. Niemcy kogoś nie chcą, puch, na naszą stronę granicy, a my głowa cicho, nisko, nic nie mówimy, nie zadrażniamy z Niemcami, rozwożenie tych imigrantów po całym kraju. Dla mnie to jest gruby skandal i uważam, że słowa, których użyłem, są delikatne. Użyłem tak delikatnych słów, dlatego że pełnię wysoką funkcję.
Panie marszałku, pan napisał, że liderzy tych partii się zeszmacili.
Uważam, że należy używać słów znacznie ostrzejszych.
Z całym szacunkiem, ale to nie są delikatne słowa.
To ciągle delikatne słowa.
No jednak podejrzewam, że gdyby ktoś o mnie powiedział, że się zeszmaciłem, to chyba bym się obraził.
Gdybym napisał wszystko, co myślę na ten temat, musiałbym użyć wulgaryzmów, panie redaktorze. Uważam, że ta sytuacja jest głęboko, całkowicie nieakceptowalna.
No, ale
Mam wrażenie, że jest ogromna grupa Polaków, która myśli dokładnie tak samo jak Bosak.